Witam na moim kanale. Dzisiaj zobaczcie, bomba kaloryczna, czyli takie prawdziwe polskie knedle ze śliwkami. Najpierw musimy ugotować ziemniaki i obrać je ze skórki. Najlepiej obiera się ze skórki, kiedy ziemniaki są jeszcze ciepłe, ale ja przegapiłam ten moment, więc idzie mi to troszeczkę opornie. Ale to nie jest aż tak trudna czynność. Następnie przyciskamy ziemniaki przez praskę, żeby nie było żadnych grudek. A jeśli wolicie knedle mniej kaloryczne, to na moim kanale są też knedle z twarogu, nie z ziemniaków. Oczywiście potrzebne będą do tego dania śliwki. Musimy je wypestkować. O tej porze roku nie ma jeszcze węgierek, ale mogą być każde inne śliwki. I teraz możemy sobie przygotować bułkę tartą do polania naszych knedli. Najpierw podprażamy bułkę tartą na suchej patelni. Kiedy już nabierze takiego złocistego koloru, dodajemy masło, ewentualnie można też dodać olej kokosowy. No i teraz wszystkie składniki na ciasto zagniatamy. To jest szybciutka też czynność. I robimy takie wałki i kroimy na takie grube kopytka, no powiedziałabym kopyta chyba. Każdy taki kawałeczek rozpłaszczamy. Jeśli mamy dosyć kwaskowate śliwki, dodajmy do środka cukier, ksylitol, erytrytol, co tam lubimy. No i jak widzicie, z takiej rozpłaszczonej porcji ciasta wkładamy w środek śliwkę ze słodziwem. Sklejamy dobrze, żeby tam nie było żadnej dziurki. I tak robimy z pozostałym ciastem na knedle, odkładamy na deskę obsypaną mąką. I teraz, kiedy woda się zagotuje, dodajemy łyżeczkę, półtorej łyżeczki soli, zależy jaki duży macie garnek z wodą. I wkładamy ostrożnie, żeby się nie poparzyć, knedle do wrzątku. Zostawiamy tak, żeby się ugotowało na mniej więcej cztery do sześciu minut. Następnie łyżką cedzakową wyjmujemy na talerzyk i będziemy polewać naszą bułką tartą, którą sobie wcześniej przygotowałyśmy. Wiem, że można też śmietaną, ale ja robię zawsze z bułką tartą i u nas w domu zawsze się tak jadło. Teraz Wam przekroję i pokażę, jak wygląda w środku knedelek. Proszę bardzo. I oczywiście wszystko, co mi pozostało, to życzyć wszystkim smacznego.